Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy piątek, jest Amelka, jesteśmy pod szkołą, pod kościołem. E, idziemy na mszę, Laura zawieziona. E, na mszę, wiecie, m, taką na zakończenie roku. U nas zawsze w szkole jest msza e, na rozpoczęcie roku i na zakończenie roku. Przed, przed rozpoczęciem i przed zakończeniem. I potem po zakończeniu, po mszy idziemy do szkoły. E, Laura zawieziona, jesteśmy. Mam, pokażę wam te bukieciki. Mamy taką różyczkę. To będzie, tak wiecie, symbolicznie dla pani dyrektor i dla pani wychowawczyni. Zaraz je poprawię, bo trochę wstążki spadły ze, z, ze swojego ogrodu. Znaczy nie z mojego, tylko od teściowej. Ona tam obcięła i dała Amelce. I co? Zakończenie roku, początek wakacji. Potem wam, potem się do was jeszcze odezwę i wam powiem co i jak, bo nawet nie patrzyłam, ale Paweł całą noc walczył z dzikami na polu dzisiaj. Potem wam pokażę, bo sama nawet nie widziałam, obgryzły tam kartofle, coś tam trochę szkód porobiły. Ale to wszystko potem, a teraz lecimy, bo się spieszymy. Ja już jestem w domu, słuchajcie, już jakiś czas, zjadłam śniadanie, biorę się teraz za sprzątanie. Śniadanie zjadłam późno, bo jakoś o jedenastej. No jakoś tak, bo jeszcze Amelka została tam z dziewczynami trochę na boisku, później po nią pojechałam i zrobiłam sobie, słuchajcie, teraz ka- kawę. To też <laughs> wylało mi się, dobra tam, wiecie. Ulało mi się. Mm, mm, mm. Tak, kawa. <laughs> Więc um, Amelka została, ale już ją przywiozłam. Biorę się za sprzątanie. E, zrobię tą zupę pomidorową tak dzisiaj. E, I i e, pół do czwartej jadę po Laurę, bo jest taki festyn u nas tutaj w gminie dla dzieciaków, taki na początek lata, więc e, burmistrz dzisiaj na zakończeniu roku w szkole zapraszał, a że to jest e, obok przedszkola rzut beretem, to e, może podjedziemy, zobaczymy. E, zobaczymy. Mm, upał, żar z nieba. Wakacje się zaczęły. W sumie ja mam dopiero, nie mam wakacji jeszcze, bo Laura jeszcze cały przyszły tydzień będzie chodziła do przedszkola. Była lista, kto tam chce chodzić, kto tam nie, no bo to już niektórzy rodzice nie będą przyprowadzać dzieci i tam pani chciała sobie uzgodnić. <clears throat> I ja Laurę zapisałam, bo będą chodziły jej koleżanki, ona chce, no to niech idzie. To jeszcze cały tydzień takiego, takiej mam lataniny jazdy z nią, a potem będziemy leniuchować. Tak w cudzysłowie.
Kolonii u nas żadnych w szkole chyba nawet nie było, nie wiem. Chyba, chyba nie, bo jakoś tak, nie wiem. Ale chyba nie. Tak by Amelka nie pojechała. Kiedyś była na koloniach, dwa razy była, ale jakoś tak nie bardzo. Na żadne wakacje się jako takie nie wybieramy. Nigdzie, no ze względu też na te zwierzaki, które mamy. Niestety, jak się ma zwierzaki i jak, jakby nie było jakieś gospodarstwo małe, bo małe, no to ciężko sobie pozwolić na takie wakacje, no bo kto przyjdzie i się będzie tym całym towarzystwem opiekował? Królikami, kotami, kurami, pisklakami, psami. E, wiecie, no mogłaby przyjść na przykład teściowa, bo mieszka po sąsiedzku, mogłaby przyjść, dać im jeść, z tym by nie było problemu. E, jedynym problemem to jest Bruno, bo on tutaj nikogo nie wpuści. Nikogo. E, jedynie kogo to on wpuszcza mojego brata. To on jak go widzi, to on kładzie się i po prostu sika pod siebie. E, tak się do niego cieszy. Bo my z bratem go kiedyś razem przywieźliśmy i on bardzo, on toleruje go po prostu. A e, nikogo obcego nie toleruje, ani teściowej, ani no nikogo. I nikt by tutaj nie mógł przyjechać i wie, wiecie, nakarmić tego towarzystwa, no ze względu na Bruna, bo on nikogo nie wpuści. A mój brat mieszka prawie trzydzieści kilometrów w jedną stronę od nas, no to przyjeżdżać codziennie, żeby karmić to towarzystwo codziennie, robić sześćdziesiąt kilometrów dzień w dzień. No to wiecie, trochę taki to jest... O matko boska, kosz mi się domknął. Trochę to jest taki, wiecie, um, męczące, nie? No to więc... Ale będziemy jeździć, będziemy gdzieś, pojedziemy nad jakąś wodę, w weekend będziemy sobie jeździć z dzieciakami, żeby trochę nad wodą posiedzieć, jakoś tam będziemy sobie te wakacje planować. A z drugiej strony to wiecie, co nam do szczęścia brakuje? Pogoda, cisza, spokój, las wokoło, pole. Jak na wsi, no wakacje na wsi, no, wie, no więc tak. E, dobra, to ja biorę się, słuchajcie, za te sprzątanie, chyba pranie sobie jeszcze jedno wstawię, wypiję tą kawę e, i zrobię tą zupę na szybko, no bo żeby się wyrobić, bo już jest chyba trzynasta? Jakoś tak koło trzynastej chyba jest, nawet nie wiem. E, no, więc biorę się za robotę. Tutaj wam jeszcze kiedyś chciałam pokazać, zapomniałam. Paweł taką lampę zrobił na takim maszcie LEDowa. To na górze to lampa oczywiście, a to tutaj to czujnik ruchu. I ona jest taka fajna, bo taki patent ma, że to się kręci, tym się kręci w prawo, w lewo, tylko tutaj drabina teraz stoi. Jak tym się kręci, to ta lampa na górze jest albo na drogę, albo na podwórko, można sobie tak obkręcać. I ta lampa była ustawiona, słuchajcie, wczoraj tutaj za ten, za ogrodzenie.
Ona była za bramę ustawiona i dzik sobie tutaj na drodze stał. Lampa się paliła, wogoczujka złapała i wyjadał sobie kartofle. Ja mam tutaj samochód, zaraz tam podjadę, bo jadę po Laurę i wam pokażę, gdzie, co on, co on zrobił, ten dzik. Znaczy dużo szkód nie narobił, ale no musimy teraz uważać na niego. Dużych szkód nie ma. Tutaj o, tutaj wyorały. Tu wyorały. Nie wiem, czy wy to widzicie. Tam takie placki są. W pole już weszły. No ale Paweł tak pies szczekał, Bruno tak szczekał w nocy, że właśnie e, Paweł go, no tutaj wiecie, wychodził. O, tutaj widzicie, tam jest kubełek z takim zapachem niemiłym, odstraszającym. No i on trochę, o, to aż kartofle są wykopane, kurczę. I on uciekł, jak tutaj się zaczął Paweł kręcić, no. Jadę tutaj nad lasem, to więc mogę jeszcze wam powiedzieć, bo póki pamiętam, bo ja potem zapomnę oczywiście. Em, mamy takie, wiecie, em, w miejscach e, taki niemiły zapach poroz, e, porozkładany w polu, żeby one jak przyjdą, to żeby czuły. Jest taki specjalny zapach, nie wiem jak to się nazywa. E, a, i żeby one nie przychodziły i nie orały. I nie wiem, czy ten zapach im nie, nie podpasował, czy co, nie wiem jak to trzymać. E, nie, nie mam pojęcia. W zeszłym roku mieliśmy słupki powbijane e, i mieliśmy też w butelkach ten zapach. Mm. Jak wiatr wiał, to te butelki się bujały i to było dobre. W zeszłym roku ani jeden nie przyszedł. A w tym roku widzicie, no kurczę blade się w końcu pojawił. Zobaczymy dzisiaj. Jeszcze w zeszłym roku Paweł e, taki ma, e, jak to się nazywa? Mm, tym co strzelał, jak to się Amelka nazywa?
Możesz.
O, moździerz. Taki ma jeszcze moździerz i strzelał takim moździerzem e, wie, wieczorami i je odstraszał. No i dzisiaj musi też chyba strzelić, w razie co. No i, i zobaczymy, co to będzie dalej. Na razie dużo szkód nie zrobiły, no bo wiecie, ten pies wyczuł i... Mm, i było wiadomo, że coś tam się dzieje. No ja wyszłam na balkon, patrzę, a tam jest dzik, mówię, na drodze stoi. O Jezu, dobra, bo my jedziemy, jest Amelka yy, i przybliżenie mi się włączyło. O, jest Amelka. Amelka zdała się do następnej klasy, pochwal się.
Tak.
Zdała. Zdała. Pogratulować. Dobra, jedziemy po, po Laurę. Laura! Ty. No chodź. Gdzie ty jesteś? Na festyn przyjechałaś. Jesteśmy, słuchajcie, na festynie. Mówię incognito, incognito. Laurę odebraliśmy z przedszkola i przyjechaliśmy na festyn taki gminny tutaj, na rozpoczęcie wakacji, lata. I, i trochę tutaj posiedzimy, dopiero tak się rozkręca, bo to od szesnastej jest. Dopiero to się wszystko rozkręca. Ale są dmuchańce. No i długo, długo stąd nie wyjdę, czuję, jak Laura wpadnie na te dmuchańce tam.
Posiedzimy trochę i będziemy potem uciekać do domu.
All we got is time, so stay a while, stay a while. All we got is time, so stay a while, stay a while.
Dobra. Kim ty jesteś? Co? Kucykiem iPhony? <laughs> Mamy, słuchajcie, sobotę. Wczoraj już nic nie nagrałam, bo na tym festynie byliśmy. Ten festyn to był taki na, na rozpoczęcie roku, taki, wiecie, organizowany z gminy. I tak, Laura podłapała tam koleżanki, kolegów z przedszkola, bo tam rodzice byli. Przeważnie rodzice właśnie odbr-, od-, odbierali, tak jak ja, o szesnastej Laurę, bo to od szesnastej, od szesnastej to było. I od razu na festyn. Poczekajcie, bo Bruno przyszedł. Go popędzić, bo on tutaj nie może przychodzić, bo on wszystko mi tutaj łamie i niszczy. E, I dla Melka też tam podłapała koleżankę, kolegów też ze szkoły byli. I słuch-, no już mówiłam o tobie.
Ja też.
I siedzieliśmy tam prawie do dzie-,
Była Oliwka, Franek, Igor Zaszmarkowski.
tak. Oczy mnie mrużę, mrużę oczami, bo mnie oczy strasznie bolą i się trochę dzisiaj tak kiepsko czuję. E, powiem wam, że mm, wróciliśmy koło dwudziestej, jeszcze kolegę Amelki jednego zawieźliśmy do domu, e, bo on autobusem przyjechał i mówi, że będzie wracał autobusem, a my jechaliśmy w tym samym kierunku, to mówię, podwiozę go, co będzie jechał autobusem. I go podwiozłam. I już byłam tak zmęczona, że już miałam po prostu pot od tych festynów. Nie chciało mi się już nic dogrywać. No widzisz, co zrobiłaś? Idź, wywal to i umyj ręce.
Bo Laura je takiego loda, taki soczek wyciskany, taki soczek, co się mrozi, takiego loda ma.
Poczekam, bo jest...
I to jej się rozpuściło, a to wiecie. E, I już tak wczoraj nic nie dograłam. E, dzisiaj już z, tak, dzisiaj już z rana się trochę, troszeczkę wzięliśmy, ogarnęliśmy e, o jedenastej jakoś i pojechaliśmy do Janek po basen.
Dobra, już idę tam.
Taki kupiliśmy basen dzieciakom, niech się bawią. Na, zaraz właśnie będę go szyko, szykujemy. E, Wezmę go, rozłożymy, wody napełnimy, bo mają być upały, niech się woda grzeje. Melka starczy. I, e, i co ja mówiłam? I w Jankach byliśmy na tym Żanie. Żan? Oszą, Oszą. I zrobiliśmy trochę zakupów i przyjechaliśmy, jeszcze byliśmy u sąsiadki na chwilę i przyjechaliśmy, słuchajcie, i zjedliśmy zupę, bo miałam pomidorową wczorajszym jeszcze. I ja po prostu mnie tak, wiecie, zmogło mnie tak, i taka jestem senna. Upał niesamowity, no ale trzeba się wziąć, słuchajcie, za robotę. Ten basen rozłożymy, coś poogarniam, bo nic dzisiaj przez cały dzień nie zrobiłam.
Bo jest bardzo, bardzo ciepło.
Jest po prostu upał.
Jest lato.
No lato. I ja jestem taka mega dzisiaj senna i te słońce mnie umęczyło, oczy mnie bolą i może znowu powiem, że nie wyglądam. I nawet po głosie taka jestem, wiecie, taka. Yy, więc tak, rozłożę ten basen. Yy. Paweł tam kosi dla kur trawę za płotem. Rozłożę ten basen, woda się będzie grzała. Później wam pokażę wszystko. Yy, I tyle. A jutro niedziela. Yy, jutro chcieliśmy jechać na giełdę do Słomczyna. Znaczy do Grójca. Grójec, Słomczyn to się tam ta giełda nazywa. Ma być taki upał, nie wiem, nie chce mi się, szczerze mówiąc, taki jechać w taki upał, ale Paweł chce jechać po indyka. Kupić indyka. Yy, samca dla tych samiczek. I nie wiem, yy, zobaczymy jak się rano wstanie, jak, jaka na pewno będzie upał, a jeszcze jutro mam gości, yy, prawdopodobnie, a jeszcze jutro yy, dziewczyny chcą iść na festyn, bo jest u nas festyn. Yy, u nas w straży dziewięćdziesięciopięciolecie straży jest, yy, straży, straży pożarnej i jest jutro festyn i chcą iść yy, i zobaczymy. Zobaczymy jak to będzie. Dobra, ja to lecę do roboty. Taki kupiliśmy basen rozporowy, słuchajcie, w Auchan. On ma trzy coś metrów. Jakoś tak, nie wiem, nie pamiętam. By trzeba było zobaczyć. I on kosztował prawie pięćset złotych, bo my już mieliśmy jeden rozporowy, ale troszeczkę mniejszy.
I pies nam przedziurawił.
Nie, nie. To jeszcze jak budowa była, to go mieliśmy. Stelaż popękał, dziury się porobiły. A kotek tam śpi, no. E, teraz go pokażę. O, przyszedł tutaj jeden kłębuszek. Puszek to jest. Mieliśmy też pompowany taki rozporowy. E, tak zwany rozporowy, że góra się pompuje i się Amelka pompuje. To nam w zeszłym roku pies przydziurawił. No i w tym roku kupiliśmy taki większy. E, dużo większy wzięliśmy. Tak mi się wydaje, że ten jest większy niż ten, co mieliśmy poprzednio. No, zobaczymy. Ja się biorę za rozkładanie. A czy tobie jest tutaj wygodnie? Powiedz mi. Wygodnie ci było, tak? Tutaj e, Laura ma domek i ma płotek taki. I kupiła mi, wiecie, kwiatki. Tutaj ma poziomki i kwiatki ma posadzone. I zabrakło mi doniczek. I miałam dwie opony na wierzchu i mówię, wsadzę je w opony tutaj przy domku, tak niech rośnie. Strasznie miałam sucho, teraz je popodlewamy, ale kot tutaj sobie zrobił legowisko. O no, będziesz tam spał? W tych oponach? Może te opony nie wyglądają, ale jak kupię doniczki, to jej to wymienię. Ale po prostu chciałam, wiecie, w ziemię włożyć. Tu widzę, że trzeba już wyskubać, nowe ładnie rosną. Albo zostawić te opony i, wiecie, pomalować na jakiś kolor. O. No zobaczymy.
Dzień dobry!
Dzień dobry. Wam Laurę pokażę tutaj w domku. Teraz ci widać, bo słońce operuje. Firaneczkę masz. Jak tam? Jak żyjesz?
Fajnie!
Fajnie?
Tak.
Będziesz... <laughs> No, to jest Laury bałagan. No w ogóle to powiem wam, że... Yy...
Pokaż mnie.
<laughs> Powiem wam, że tutaj to koty lubią spać. Na tej górze. A zjeżdżaj.
A to się tak słabo zjeżdża.
Słabo? Bo masz gołe stopy.
No ja go...
Sonia. Masz gołe stopy i dlatego się źle zjeżdża. Króliczki na wybiegu. Jeden tutaj, drugi tutaj. Latają szczęśliwe. Dobra, idę ten basen rozkładać. Kocurek. Basen mamy, słuchajcie, już rozłożony. Bardzo duży wyszedł. Mamy styropianem wyłożone. Jeszcze muszę jutro to dokończyć. Jest taka blacha, styropian i płyta. Żeby było cieplej, wiecie o co chodzi. Woda się leje. Dobrą godzinę będzie się lała. Zobaczymy. I tak to wygląda. Jestem mega zmęczona, powiem wam, mega zmęczona. Po prostu jest, jestem wykończona, a jest godzina dwudziesta pierwsza dochodzi. No, ja się z wami żegnam dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie. Do, do następnego vloga. Ech, czy jutro w niedzielę coś nagram, też oczywiście nie obiecuję, bo jutro jest niedziela. Może pojedziemy na tą giełdę. Zobaczymy. Tu sobie kwiatki już trochę też podlałam.
E, porzeczkę muszę sobie wy-, zerwać. I idę, idę, zabieram króliczki. E, idę kąpać Laurę. I sobota zle-, zleciała, słuchajcie. No więc jeszcze sobie tutaj muszę oczywiście to właśnie poprawić. Jutro wszystko wyciąć dokładnie, ale to już wiecie. Już nie dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia. Miłej niedzieli Wam życzę. Pozdrawiam.